To, co lubię robić na przykład w wolnym czasie, jeśli go mam, to na pewno są czynności kulinarne. Bardzo lubię gotować, chociaż nie jest to od zawsze, nie było tak zawsze. Kiedyś spotkałam na swojej drodze człowieka, który rozbudził we mnie tą pasję, Natalię. Zaszczepiła we mnie właśnie takie pragnienia i to tak zostało do dzisiaj. Też często, kiedy mam wolny czas, zajmuję się robótkami ręcznymi. Nie są to druty, nie jest to szydełko, jest to coś innego. Są to takie specjalne warsztaciki, na których nawija się włóczkę na kołeczkach i z tego wychodzą bardzo piękne, ciekawe rzeczy. Kominy, szaliki, czapki, kocyki dla dzieci, jakieś chodniczki, bo też to są różne materiały, nie tylko włóczka, nie tylko wełna, ale też mogą być jakieś ozdobne sznurki. Chodziłam na taniec towarzyski, kurs tańca i to tak we mnie zostało, że kiedyś na pewno do tego wrócę. Trochę śpiewam, też gram na gitarze. Niektórzy mówią, że też mam taki, myślę, że mam zmysł artystyczny. Na przykład jeśli chodzi o aranżację wnętrz, bardzo lubię urządzać pokoje. Też lubię projektować ubrania i też to robię. No nie mam zdolności krawieckich, ale je projektuję. Na przykład w internecie znajduję sobie jakieś materiały, zamawiam próbki, później kiedy mam te próbki, to łączę ze sobą te tkaniny, które do siebie pasują i wychodzą też bardzo, bardzo ładne rzeczy, takie niepowtarzalne. Jestem osobą niewidzącą, praktycznie nie całkowicie, ale prawie niewidzącą. Mam widzenie szczątkowe, trochę więcej niż poczucie światła, widzę zarysy. No i co za tym idzie, to ogranicza moje możliwości. Gdybym widziała, na pewno byłoby to o wiele więcej pasji. Robiłabym kurs prawo jazdy, na pewno jeździłabym samochodem i byłoby to o wiele, wiele więcej rzeczy. Na pewno skończyłabym inną szkołę i życie moje by wyglądało inaczej.